Jeśli trafiłeś na ten film, to pewnie wiesz, kim jest Sonic oraz jakie znaczenie miał on dla Segi. Jednak z poczucia obowiązku w skrócie przypomnę, bo może rzeczywiście ktoś nie zna tej kultowej postaci. Sonic jest niebieskim jeżem oraz próbą Segi na stworzenie maskotki reklamującą ich konsolę, bo tak, dawniej Sega produkowała konsole oraz automaty do gier. Przepis na Sonica był krótki, ma być fajniejszy od Mario oraz mieć lepszą grę. Bo wtedy na rynku królowało Nintendo, a wąsaty hydraulik sprzedawał kolejne pudełka z NES-em. Tworząc więc lepszego Mario, Sega chciała też pokazać możliwości swojej nowej konsoli Mega Drive, znanej także jako Genesis, pokazując pokręcone plansze, które wydawały się niemożliwe do wykonania na NES-ie, ale również nasz mały bohater rozpędzał się do niebotycznych prędkości, pokazując, jak szybko może konsola przewijać obraz. Sonic the Hedgehog wyszedł w 1991 roku i stał się jedną z ikon gier wideo w popkulturze występującym do dzisiaj. Moja przygoda z Soniciem nie jest prosta. Nie wiem, kiedy po raz pierwszy, w jakiej grze spotkałem się z Soniciem. Pamiętam serial animowany na Jetixie, ale on leciał, kiedy wyrastałem z kreskówek, więc nie interesowałem się nim za bardzo, a kilka odcinków widziałem, odwiedzając młodszych kolegów. Może nie miałem złej opinii na temat tej animacji, bo sam Sonic wyglądał git, jednak wtedy już nie mógł mnie zatrzymać na dłużej przed ekranem. Pierwszą grę z Soniciem, jaką na pewno miałem, to Sonic Riders na Nintendo Wii. Były to wyścigi na grawitacyjnej desce, gdzie zbieraliśmy power-upy. Jednak główną cechą gry był fakt, że sterowaliśmy Wiimotem, obracając go, ale nie tak jak kierownicą, ale tak jak deską, więc trzymając pilot do przodu, sterowaliśmy nadgarstkiem. Mając również Mario Karty, zgadnijcie, ile razy odpaliłem tą grę. Najwięcej na pewno grałem w Sonic Dash, runnera z elementami Quick Time Eventu podczas walki z bossami. Gra dawniej była dostępna w sklepie Microsoftu, jednak dziś nie mogę znaleźć grywalnej wersji na PC. Fajnie pokazywał szybkość naszego bohatera, ale nie muszę mówić, że to nie był tytuł, który jakoś mocno przywiązywał mnie do naszego niebieskiego przyjaciela. Jak widać, nie mam szczególnego sentymentu do Sonika. Jednak postanowiłem się zmierzyć z jego legendą, szczególnie po maratonie Uncle Mrówy, więc zakupiłem wersję Steamową i czekałem na ten wyjątkowy dzień. Podchodziłem do niego kilkukrotnie i szybko wyłączałem. Gra, choć szybka, nie oferowała dla mnie nic ciekawego. Okej, może gra daje możliwość wybrania kilku ścieżek, ale i tak ledwo dochodziłem do drugiego świata, bo duża prędkość z małą widocznością powodowała głupie błędy. Nie rozumiałem, jak trzeba się rozpędzać, by nie utykać przed pętlami. Do tego irytowało mnie skakanie. Miałem problem z wyczuciem, a do tego Pofalowana trasa powodowała, że trzeba uważać, z którego piksela skaczesz, bo zamiast do góry, by przeskoczyć niską rampę, skoczyć lekko do tyłu, no ja pier... Może fabuła mnie zachęci. To jest platformer z lat 90. Zły Iwo robotnik porywa zwierzątka, by budować z nich złe roboty. Największym plusem tej historii jest fakt, że nie trzeba czytać, a można szybko grać. Mając wolny dzień, uznałem, że tak nie będzie. Przepłaczę ten tytuł, by powiedzieć, że pierwsza gra z Soniciem jest niegrywalna, ale przeszedłem i zaliczone. Jednak gdy zacząłem docierać dalej, gra zaczęła mi się podobać. Przyzwyczaiłem się do sterowania, a kolejne plansze zachęcały bardziej do eksplorowania. Pomyślałem sobie, że to takie połączenie Mariana z Tomb Raider? Mam w końcu charakterystyczny dla platformówek 2D sterowanie oraz platformy, a do tego alternatywne pomieszczenia, znajdźki i proste zagadki, więc w jakiś pokrętny sposób Sonic połączył mi się z przygodami Panny Croft? Najważniejsze w tej grze jest zbieranie pierścieni. Jeśli miałeś choć jeden pierścień na koncie, to przy spotkaniu z przeciwnikiem nie traciłeś życia, tylko wszystkie zebrane pierścienie. Można je jeszcze potem złapać, by dalej mieć jakiś handicap. Jednak każdy się stara ich nie stracić, bo tego wymaga honor gracza. Ale jeśli zabrało się ich 100, zdobywało się nowe życie. A jeśli się miało 50 i wskoczyło się na końcu w wielki pierścień, odblokowywało się dostęp do planszy bonusowej, gdzie trzeba było zebrać szmaragdy chaosu. Oczywiście nie jesteśmy bezbronni, bo w przeciwników bijemy po skoku, gdy jesteśmy zwinięci w kulkę i jest to najbardziej satysfakcjonujący element gry, szczególnie jeśli uda się za jednym razem zbić kilku niemilców. Nim zostanę określony jakimś psychopatą, to atakujemy złe roboty, a w środku schowane są zwierzątka. Więc w ten sposób ratujemy króliczki, kurczaczki i inne pluszaczki. I wiem, nie umiem mówić. Gra oferuje także dodatkowe bonusy poukrywane w monitorach. Wystarczy je tylko rozbić. Co? Rozbić? Już wiem, dlaczego z tą grą mam problemy. Tak jak mówiłem, po przeskoczeniu Green Hill Zone zacząłem się bawić w drugim z 7 poziomów. Każdy ma swój charakterystyczny styl oraz rytm. Każdy poziom jest podzielony na 3 akty. Każda plansza jest zaprojektowana w taki sposób, by mieć kilka dróg dotarcia do mety. Im lepsi jesteśmy, tym możemy biec trudniejszą, ale szybszą ścieżką z większą ilością bonusów. Niżej mamy więcej sekcji platformowych, ale też w całej grze nie mamy zbyt wielu ostatecznych przepaści. Zazwyczaj każdy błąd spowoduje spadek na wolniejszą ścieżkę. Wiadomo, im dalej jesteśmy, tym szanse na permanentną śmierć są większe. Jednak ta gra miała promować prędkość, a zwalnianie co 5 sekund, by się upewnić, czy nie zginiemy, raczej nie sprawdziłaby się w tym tytule. Koniec trzeciego aktu to walka z robotnikiem. Boss fighty, choć proste, to naprawdę zaskoczyły mnie pomysłowością.
Może to nie Mega Man, jednak bałem się, że każdy boss to powtórka z pierwszej walki i będzie to raczej przykry obowiązek niż ciekawe wyzwanie. Wyzwaniem na pewno jest plansza bonusowa. Nie dość, że przez zmieniające się tło odczuwam dyskomfort, to nadal nie wiem, o co w nim chodzi. Rozumiem, że dotykając element zaznaczony R-ką zmieniamy kierunek obrotu planszy, ale co znaczą napisy down i up oraz jak znaleźć właściwą drogę do Emeraldu, naprawdę nie wiem. Czy Sedze udało się stworzyć lepszą grę od Super Mario Bros? Jeśli chodzi o różnorodność, tempo czy posiadanie kul bohatera, to na pewno Sonic jest lepszy. Jednak feeling skakania Mariana jest na tyle uniwersalny, że raczej osobie, która dopiero zaczyna grać w starsze gry, zaproponuje produkcję od Nintendo, a sam Sonic może się okazać niegrywalny, tak samo jak to było dla mnie na początku. Jednak każdemu fanowi platformerów zalecam, by nawet gdy jest ciężko, to przymusić się do tej gry, bo naprawdę oddaje dużo frajdy. Małe postscriptum. Jeśli chodzi o rozbite monitory, za dzieciaka przerażał mnie widok rozbitej szyby w kineskopie. Taki obraz był podczas gdy Cartoon Network miał przerwę. Przerażało mnie to tak bardzo, że brat wraz z kuzynami narysowali na ścianie rozbity telewizor, by mnie straszyć. Chyba jedynie bardziej przerażał mnie wtedy Tadeusz Drozda ze Śmiechu Warte.